Mam swój serwis rowerowy, działający już od trzech lat i powiem szczerze, pracy mam tyle, że nie do przerobienia, nie wyrabiam się. Jest bardzo duże zapotrzebowanie na rowery i naprawdę bardzo dużo ludzi jeździ i niestety serwisów rowerowych w naszej okolicy praktycznie nie ma. Z takimi przyziemnymi sprawami dziennie przychodzi do mnie nieraz dziesięć osób. To są rzeczy, które mogliby sami zrobić na przykład.
Korzystam z roweru na co dzień i czasami właśnie zdarzyła się sytuacja, kiedy rower odmówił posłuszeństwa, no i wtedy tworzył się właśnie problem. I uważam, że taka kawiarenka w dużym stopniu pomoże takim osobom jak ja.
Codziennie jeżdżę, prawie dzień w dzień do pracy, weekendy, dłuższe wypady, Mierzeja Wiślana, zachodnia granica, Wielka Pętla Bieszczadzka, także trochę już przejechałam.
Gro osób ma swoje wytyczone trasy, które codziennie przemierzają, a gro starszych osób, no rower to jest ich podstawa komunikacji w mieście, nie żarujmy się. A rowery to są tylko rowery, niestety się psują.
Z gro osób jeżdżących na rowerach, mieszkających w bloku, nie mają gdzie tych rowerów naprawić, chętnie by po prostu do takiej kawiarenki jeździły i sobie samoczynnie naprawiały. Małe naprawy, większe naprawy można naprawić u fachowca.
Myślę, że jest potrzeba, duża potrzeba integracji właśnie środowiska rowerowego po to, by móc wspólnie coś naprawić, porozmawiać, powymieniać się swoimi doświadczeniami i poglądami.